Szanowni Państwo, dziękuję, że znaleźliście Państwo czas, zaszczyciliście nas swoją obecnością. Bardzo dziękuję wszystkim za przybycie. Witam Państwa bardzo serdecznie. Witam Państwa jako przewodniczący Komitetu Powiatowego Prawa i Sprawiedliwości. Witam właśnie tutaj na naszym oleśnickim zamku posłankę ziemi oleśnickiej, panią Beatę Kempę. Witamy pani poseł. Prosimy o parę słów. Bardzo proszę.
Przede wszystkim to ja witam Państwa bardzo serdecznie, jak co roku na naszym spotkaniu opłatkowym. Zawsze było tak, że ten opłatek związany również z nowym planem, o którym trochę powiem, który będziemy przeprowadzać już od pierwszych dni stycznia. Dlatego pozwoliłam sobie na zaproszenie tutaj dzięki Przemkowi, pani Zdzisi, wielu też dobrym osobom Państwa tutaj w Oleśnicy w dniu dzisiejszym, dlatego że w styczniu jeszcze będę spotykać się z naszymi członkami, sympatykami we Wrocławiu, w Jelczu Laskowicach. Spotkanie było już planowane wcześniej, nie w konwencji opłatkowej, bo chcieliśmy porozmawiać i podsumować wybory samorządowe, ale ponieważ byłam zobowiązana do wspierania jeszcze różnych osób w drugich turach wyborów, więc jeździłam znów po całym kraju, znowu nie było możliwości spotkania się. Ale cieszę się, że dzisiaj w takim gronie możemy sobie przede wszystkim złożyć życzenia, bo na podsumowania, wnioski, pewne refleksje, co do których już w gronie bardzo ścisłym doszliśmy, ale myślę, że przyjdzie czas. Ale dzisiaj jest czas, kiedy warto, żebyśmy pomyśleli tak naprawdę o swoim własnym życiu, o swojej własnej rodzinie, o tym, że sami również stanowimy tutaj rodzinę, o tym, jak jako właśnie taka rodzina, co chcemy zrobić dla swojej małej ojczyzny, co chcemy przede wszystkim zrobić dla Polski. I taki już jest ten czas, dobry czas, święty czas, czas spotkań i czas życzeń. I ja chciałabym ze swojej strony złożyć Państwu przede wszystkim jak najserdeczniejsze życzenia zdrowych, bardzo spokojnych i błogosławionych świąt. Życzę Państwu i Waszym rodzinom, aby wszystkie Wasze plany, wszystkie Wasze Zamierzenia, wszystkie Wasze marzenia, bo marzenia są motorem naszych działań. Tak zawsze na spotkaniach opłatkowych mówił nieżyjący Przemek Osiecki. Mówił, pamiętajcie, warto marzyć, bo marzenia są motorem naszych wszystkich działań.
Ta nadzieja znów wstąpi w nas.
I w tym czasie życzę Państwu marzeń, które będziecie mogli zrealizować, przekuć w tym nowym roku.
Nieobecnych pojawią się cienie.
Dla nas wszystkich to był bardzo ciężki rok. Ja osobiście nigdy w życiu chyba tak nie cieszyłam się na koniec jakiegokolwiek roku.
Uwierzymy kolejny raz w jeszcze jedno Boże Narodzenie.
Zawsze uważałam, że trochę szkoda, że on już mija, bo po pierwsze jesteśmy może jeszcze mógłby trwać, bo każdy był zawsze w podsumowaniu warty takiego bilansu dodatniego.
I choć przygasł świąteczny gwar,
Ale ten rok naszej organizacji, dla naszych przyjaciół był rokiem bardzo, bardzo smutnym.
bo zabrakło znów czyjegoś głosu,
Też w takiej konwencji bardzo smutnej przebiegła nasza
przyjdź tu do nas i z nami trwaj,
wigilijny wieczór w klubie parlamentarnym Prawa i Sprawiedliwości. I muszę Państwu powiedzieć, że
wbrew tak zwanej ironii losu. Daj nam wiarę, że to ma sens, że nie trzeba żałować przyjaciół, że gdziekolwiek są, dobrze im jest, bo są z nami, choć w innej postaci. I przekonaj, że tak ma być, że po głosach tych wciąż drży powietrze, że odeszli po to, żeby i tak razem będą żyć wiecznie. Przyjdź na świat, by wyrównać rachunki strat, żeby zająć wśród nas puste miejsce przestronne. Jeszcze raz pozwól cieszyć się dzieckiem w nas i zapomnieć, że są Puste miejsca przy stole. Nadzieja znów wstąpi w nas. Nieobecnych pojawią się cienie. Żyje jeszcze jedno Boże Narodzenie. I choć przygasł świąteczny gwar, bo zabrakło znów czyjegoś głosu, przyjdź tu do nas i z nami trwaj, wbrew tak zwanej ironii losu. Przyjdź na świat, by wyrównać rachunki strat, żeby zająć wśród nas puste miejsce przy stole. Jeszcze raz pozwól cieszyć się dzieckiem w nas i zapomnieć, że są puste miejsca przy stole. Przyjdź na świat, by wyrównać rachunki strat, żeby zająć wśród nas puste miejsce przy stole. Jeszcze raz pozwól cieszyć się dzieckiem w nas i zapomnieć, że są puste miejsca przy stole.